Witam. Ten film poświęcony będzie tworzeniu zespołów w programie Civil trzy D. Zespoły tworzymy po to, aby wygenerować przekroje poprzeczne. Z narzędzi głównych wybieram zespół i dalej utwórz zespół. W tym miejscu można zespół nazwać. Pierwszy zespół, który utworzę, będzie dotyczył linii dwutorowej z rowami obustronnymi. Nazwę go więc zespół linia dwutorowa z rowami. Style zostawię takie, jakie są, czyli domyślne. Podczas projektowania zespołu będę dodawać podzespoły. Najłatwiejszym sposobem na uzyskanie dostępu do podzespołów jest paleta narzędzi. Podzespoły są podzielone na pewne grupy. Ja będę korzystała z grupy ogólne, gdyż jest to najprostszy sposób na zamodelowanie torowiska, skarp oraz rowów. Ten punkt jest prawą krawędzią torowiska, tak samo jak zaprojektowana niweleta i linia trasowania. Z prawej strony zespołu rysuję więc na początek skarpę do rowu. Wybieram więc z palety narzędzi połącz nachylenie z rzenną. Zaznaczając taki podzespół i wchodząc w jego właściwości, mogę zmieniać jego parametry. Nachylenie skarpy ma być jeden do półtorej. W procentach będzie to sześćdziesiąt sześć przecinek sześćdziesiąt siedem i oczywiście zmieniam kierunek w kierunku korony. Następnie chcę zamodelować dno rowu. Wybieram więc podzespół, połącz szerokość i nachylenie. Również we właściwościach zmieniam jego parametry. Szerokość rowu zero przecinek cztery i nachylenie zero. Pozostała skarpa do terenu. Wybieram więc opcję połącz nachylenie z powierzchnią i również we właściwościach zmieniam nachylenie. Tutaj też nachylenie skarpy jeden do półtorej, więc wpisuję sześćdziesiąt sześć kropka sześćdziesiąt siedem. Prawa strona zespołu została wykonana. Teraz strona lewa. Na początek torowisko, a więc dodaję podzespół, połącz szerokość i nachylenie. Dodam od razu dwa podzespoły, gdyż torowisko ma przekrój daszkowy, więc w każdym z tych zespołów będzie inny kierunek pochylenia.
Wchodzę w właściwości pierwszego z tych podzespołów. Szerokość torowiska przyjmę jedenaście metrów, więc połowa to będzie pięć i pół. Natomiast nachylenie torowiska pięć procent w kierunek z dala od korony. Druga część torowiska, taka sama szerokość i takie same nachylenie, jednakże inny kierunek tutaj ustawiam w kierunku korony. Torowisko zostało zaprojektowane. Pozostało dodanie lewego rowu ze skarpami. Najszybciej to uzyskam, wykonując lustro. Zaznaczam więc te trzy elementy i tutaj wybieram lustro, odbijam względem tego punktu. Rów lewy jest narysowany. Pozostało dodanie punktu znacznika w tym miejscu. Dodaję ten punkt po to, aby każdy punkt był odpowiednio zakodowany. I teraz wchodząc we właściwości tego podzespołu, jakim jest punkt znacznika, wpisuję kod, w kodzie punktów kod P dwa. Jest to kod, który jest w każdym z tych podzespołów. Zespół dla linii dwutorowej z rowami obustronnymi został zamodelowany. Jeśli zaprojektowano na profilu przy nasypach rowy jednostronne, to zespół powinien wyglądać nieco inaczej. Załóżmy, że z prawej strony będzie rów, z lewej takiego rowu nie projektujemy. Utworzę więc szybko taki zespół. Nazwę go zespół linia dwutorowa, rów prawy. Również zostawię te style, takie jakie są. Mogłabym znowu po kolei wybierać wszystkie podzespoły, natomiast najszybciej będzie kopiując z zespołu, który mam wyżej. Rów prawy ma być, tak, więc kopiuję tutaj te trzy elementy do mojego nowego zespołu. Rów prawy mamy. Torowisko mogę również skopiować. Natomiast teraz, jeżeli rowu lewego ma nie być, to w tym miejscu od razu wybieram połącz nachylenie z powierzchnią. I tylko należy zmienić nachylenie również jeden do półtorej, więc sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, oczywiście w kierunku korony. W przypadku, kiedy nie projektujemy rowów, na przykład przy wysokich nasypach, zespół powinien wyglądać nieco inaczej. Pokażę również, jak taki zespół zamodelować. Nazwę taki zespół zespół linia dwutorowa bez rowów.
Tutaj mogę skopiować część lewą, czyli mam torowisko i skarpę od razu do terenu. I z prawej strony również wybieram połącz nachylenie z powierzchnią i wpisuję odpowiednie nachylenie i wybieram odpowiedni kierunek. Oczywiście należy pamiętać również, żeby dodać w tych miejscach punkt znacznika i wpisać kod P dwa. To były zespoły dla linii dwutorowej. Dla linii jednotorowej projektujemy zespół analogicznie, dokładnie z tych samych podzespołów. Należy pamiętać również o tym, że torowisko jest niesymetryczne i zmieni się jego szerokość. Mam nadzieję, że wytłumaczyłam, jak wykonać zespoły w Civilu. Jest to pierwszy krok do utworzenia przekrojów poprzecznych. W następnym filmie pokażę, jak takie przekroje wygenerować.